W ciągu ostatnich kilku dni otrzymałem dziesiątki zapytań od widzów, którzy wszędzie widzieli dziwne znaki, takie jak liczba 7 lub znalezienie monet. Muszę powiedzieć, wow, w tej chwili wielu doświadcza wyraźnych znaków od wszechświata, że wkrótce, za kilka tygodni, osiągną ogromny dobrobyt. Niezwykle ważne jest, abyś potrafił wyraźnie rozpoznać wszystkie 8 znaków, więc upewnij się, że słuchasz mnie do końca. Ponieważ wiele osób nie wie, jak te znaki odnoszą się do obecnych burz słonecznych i dlaczego Esmeralda Bain daje specjalne ostrzeżenie o znalezieniu monet. Przejdźmy od razu do tego, ponieważ jest to tak pospieszny temat i ledwo zauważony przez 99% ludzi. Znak 1. Zobacz liczbę 7. Liczba 7, której często towarzyszą jej wielokrotności, takie jak 777, zajmuje ważne miejsce na naszej drodze do rozpoznawania oznak bogactwa i obfitości. Liczba ta wykracza poza swoją czysto liczbową wartość i wkracza w sfery duchowe i metafizyczne, gdzie jest naładowana głębokim znaczeniem. Znaczenie to, badane w pracach Esmeraldy Bain, wizjonerki w dziedzinie numerologii, pokazuje, że liczba 7 jest czymś więcej niż tylko symbolem, jest potężnym kanałem kosmicznej komunikacji. Spostrzeżenia Bain dotyczą wzajemnych powiązań wszechświata, w którym liczby służą jako język, forma dialogu między kosmiczną świadomością a naszą własną. W jej interpretacjach liczba 7 rezonuje z częstotliwościami manifestacji i obfitości. Jest postrzegana jako most, harmonijne połączenie między światem fizycznym, w którym żyjemy, a głębszą, niematerialną rzeczywistością duchową. Liczba ta symbolizuje równowagę, harmonię i doskonałość, odzwierciedla kosmiczny porządek i złożony projekt wszechświata. Kult liczby 7 obejmuje wieki i kultury. Jej obecność można znaleźć w świętych pismach różnych religii, w mitach, które ukształtowały cywilizacje, a nawet w otaczającym nas świecie przyrody. 7 kolorów tęczy, 7 nut skali muzycznej, 7 dni stworzenia. Wszystkie są odzwierciedleniem jej wszechobecności i znaczenia w naszym codziennym życiu. Jeśli napotkasz liczbę 7 lub jej sekwencje, takie jak 777, jest to znak, który wymaga Twojej uwagi. Te zdarzenia nie są zwykłymi zbiegami okoliczności, są one ukierunkowanymi wiadomościami od wszechświata. Każde pojawienie się siódemki jest kosmicznym sygnałem, delikatnym, ale potężnym przypomnieniem, aby pamiętać o rozwijających się przed Tobą możliwościach. Jest to wskazówka, że wszechświat dostosowuje się, gotowy, aby otworzyć Cię na wzrost, bogactwo i obfitość. To był pierwszy znak, ale bądź na bieżąco.
Za chwilę przejdziemy do monet, ale później skupimy się na ich właściwościach elektromagnetycznych w kontekście obecnych burz słonecznych. Znak drugi. Poczucie spokoju i pewności siebie. Drugim znakiem w naszej podróży do zwiastuna bogactwa i obfitości jest głębokie doświadczenie wewnętrznego spokoju i zaufania do precyzyjnie dostrojonego przepływu życia. Koncepcja ta głęboko rezonuje z naukami Esmeraldy Bain na temat transformującej mocy podświadomego umysłu. Według Bain nasz wewnętrzny stan spokoju nie jest jedynie spokojnym doświadczeniem emocjonalnym, ale potężnym wskaźnikiem naszego zestrojenia z rozległą i obfitą naturą wszechświata. Podkreśliła również znaczenie rozwijania głęboko zakorzenionego zaufania do czasu wszechświata. Zaufanie to nie wynika z bierności, ale z głębokiego zrozumienia, że jesteśmy współtwórcami naszej rzeczywistości, aktywnie zaangażowanymi w jej manifestację. Kiedy wcielamy to poczucie zaufania, dostrajamy się do rytmu wszechświata i otwieramy się na przepływ możliwości i obfitości czekających na pojawienie się w naszym życiu. To harmonijne dostosowanie się do przepływu wszechświata toruje drogę, jakby samo z siebie, dla obfitości w naszym życiu. Bain wierzył, że kiedy jesteśmy w harmonii z wszechświatem, kiedy nasze podświadome przekonania i świadome pragnienia są w harmonii, wszechświat reaguje, dostosowując okoliczności, ludzi i wydarzenia, aby wspierać nasze najwyższe dobro. To dopasowanie nie jest przypadkiem, ale wyrazem potężnego prawa przyciągania. Znak 3. Znajdź pieniądze, zwłaszcza monety. Pozornie prostym, ale głębokim znakiem zbliżającego się bogactwa jest odkrywanie niewielkich ilości pieniędzy w naszym codziennym życiu. Zjawisko to jest bezpośrednio związane z wiarą Esmeraldy Bain w zdolność wszechświata do wysyłania nam znaków i wiadomości. Często mówiła o tym, jak wszechświat komunikuje się z nami na wiele sposobów, a te małe, przypadkowe znaleziska pieniędzy nie są wyjątkiem. Służą one jako pozytywne znaki, małe sygnały z kosmosu, które przypominają nam o obfitości, która nas otacza. Nie powinieneś po prostu odrzucać tych zdarzeń jako szczęśliwych znalezisk, ale postrzegać je jako talizmany wszechświata. Kiedy znajdujesz monetę na chodniku lub odkrywasz nieoczekiwany banknot w kieszeni płaszcza, jest to coś więcej niż zwykły zbieg okoliczności. Jest to fizyczna manifestacja duchowego przesłania.
Rytuał wokół tych znalezionych pieniędzy może wzmocnić ich znaczenie, wyznaczając dla nich specjalne miejsce, takie jak słoik, małe pudełko lub określone miejsce w domu, honorujesz te dary od wszechświata. Za każdym razem, gdy coś dodajesz, wyrażasz wdzięczność za obfitość, którą już otrzymałeś, jednocześnie ustawiając potężną intencję na więcej. Te małe znaki są symbolami większej obfitości, którą wszechświat przygotowuje się do wniesienia do twojego życia. Pokazują, że rezonujesz z energią obfitości i że wszechświat rozpoznaje i wspiera twoją drogę do finansowego dobrobytu. To dlatego wszechświat wysyła obecnie niezwykle silne burze słoneczne. Aktywują one pojawienie się monet. Teraz znasz już trzy ważne znaki, które mogą zwiastować twój ekstremalny dobrobyt. Esmeralda Bain przepowiedziała już dobrobyt wielu ludziom, zwłaszcza starym duszom. Dlaczego stare dusze? I dlaczego burze słoneczne znów stają się ważne? Powiem ci jedno. Jeśli obejrzałeś ten film do tej pory, najprawdopodobniej jesteś starą duszą. Ale zanim będę mógł rozwinąć więcej, musimy najpierw porozmawiać o trzech kolejnych znakach. Znak czwarty. Wyrównanie ludzi, rzeczy i energii. Czwarty znak, który zwiastuje nadejście bogactwa, jest namacalne poczucie, że wszystko w życiu układa się na swoim miejscu z łatwością i wdziękiem. To bezwysiłkowe dopasowanie jest ściśle związane z koncepcjami synchroniczności i prawa przyciągania. Odzwierciedla ideę, że wszechświat funkcjonuje jak misternie utkany gobelin, w którym każdy wątek i wydarzenie jest precyzyjnie zaaranżowane dla naszego najwyższego dobra, w tym naszej ścieżki do finansowego dobrobytu. Z tej perspektywy wszechświat jawi się jako dobroczynna siła, która łączy możliwości, ludzi i zasoby w harmonijnym tańcu, który prowadzi nas do naszych celów obfitości i sukcesu. Esmeralda Bain często mówiła o momentach, w których wszechświat wydaje się działać na naszą korzyść. Kiedy ludzie, możliwości i zasoby łączą się w sposób, który posuwa nas naprzód na naszej ścieżce. Te momenty synchroniczności nie są zwykłymi zbiegami okoliczności, ale sposobem, w jaki wszechświat kieruje nas na ścieżki obfitości. Rozważ na przykład historię przedsiębiorcy, który miał się poddać, gdy przypadkowo spotkał mentora na przypadkowym wydarzeniu. Spotkanie, które doprowadziło do partnerstwa, które przeniosło jej biznes na nowy poziom. Albo kogoś, kto przypadkowo natknął się na zapomnianą inwestycję, która opłaciła się w odpowiednim momencie. Te historie ucieleśniają nauki Baina o zdolności wszechświata do gromadzenia zasobów na naszą korzyść.
Pokazują nam, że gdy jesteśmy dostrojeni do naszych celów i otwarci na przewodnictwo wszechświata, wszystko, czego potrzebujemy, aby osiągnąć bogactwo i sukces, pojawia się na naszej drodze. To tak, jakby wszechświat był głównym dyrygentem, a wszystkie elementy naszego życia były instrumentami grającymi w harmonii z melodią naszych pragnień. Bain zachęcał nas do rozpoznawania i doceniania tych momentów zestrojenia jako potwierdzenia planu wszechświata dla nas. Rozpoznanie ich zwiększa naszą pewność siebie i pogłębia nasze połączenie z przepływem obfitości. Obserwując i będąc wdzięcznym za te wyrównania, lepiej dostrajamy się do uniwersalnej energii, która zawsze działa dla naszego najwyższego dobra. Ten znak zachęca nas do postrzegania naszej ścieżki życiowej nie jako przypadkowej sekwencji wydarzeń, ale jako kunsztownie skomponowanej symfonii. Z każdym spotkaniem, każdą okazją, każdą nutą idealnie umieszczoną, aby doprowadzić nas do celu, jakim jest obfitość i obfitość. Znak 5. Nowe możliwości pojawiają się regularnie. Pojawienie się nowych możliwości w naszym życiu często służy jako latarnia morska, sygnalizując potencjalne bogactwo i obfitość. Zjawisko to jest zgodne z zasadą otwartości na dary wszechświata, kluczowym aspektem zrozumienia, w jaki sposób przyciągamy dobrobyt. Prawo przyciągania, które leży u podstaw tego procesu, mówi, że przyciągamy do naszego życia to, na czym się skupiamy, czy to pozytywne, czy negatywne. Kiedy pojawiają się nowe możliwości, nie są one zbiegiem okoliczności, ale manifestacją tego, co świadomie lub nieświadomie przyciągnęliśmy. Momenty te są odpowiedzią wszechświata na energię i intencję, którą wysłaliśmy w świat. Kiedy skupiamy nasze myśli i energię na sukcesie i obfitości, otwieramy drzwi do możliwości, które mogą prowadzić do wzrostu finansowego. Wykorzystanie takich możliwości wymaga otwartości umysłu i serca, chęci zaakceptowania i zbadania tego, co oferuje nam wszechświat. Ta zasada otwartości nie oznacza biernego oczekiwania, ale aktywne uczestnictwo w życiu, gotowość do wykorzystania chwil, które rezonują z naszymi celami i aspiracjami. Kiedy przyjmujesz tę perspektywę, kultywujesz sposób myślenia, który z zadowoleniem przyjmuje nowe możliwości. Chodzi o rozwinięcie systemu przekonań, który rozpoznaje wszechświat jako hojnego dawcę, a ciebie jako godnego odbiorcę jego obfitości. Takie podejście do życia i jego niezliczonych możliwości toruje drogę nie tylko do rozwoju duchowego, ale także do materialnego dobrobytu. W ten sposób bogactwo staje się nie tylko możliwością, ale nieuniknioną konsekwencją Twoich pozytywnych intencji i otwartego serca.
Znak 6. Mniej martwisz się o wyniki. Istotną oznaką zbliżania się do bogactwa jest zmniejszenie obaw o wyniki finansowe. Ta zmiana oznacza głęboką zmianę w kierunku większego zaufania w sprawach finansowych, mocno zakorzenionego w koncepcji Esmeraldy Bain zaufania do uniwersalnego przepływu. Zaufanie to jest niezbędne do uznania, że wszechświat zawsze działa na naszą korzyść, zwłaszcza jeśli chodzi o prowadzenie nas do sukcesu finansowego. Bain wielokrotnie podkreślała znaczenie pozytywnego nastawienia jako klucza do dostosowania się do obfitości. Wierzyła, że nasze myśli i emocje mają bezpośredni wpływ na naszą rzeczywistość, w tym na naszą sytuację finansową. Utrzymując pełne nadziei, optymistyczne nastawienie i skupiając naszą energię na obfitości, a nie na niedoborze, dostosowujemy się do możliwości bogactwa. Podejście to jest ściśle związane z poglądem Bain na częstotliwości wibracyjne i manifestacje. Nauczała, że nasze myśli i emocje określają częstotliwość, z jaką wibrujemy, a ta z kolei przyciąga odpowiednie doświadczenia do naszego życia. Tak więc, gdy masz mniej zmartwień i zamiast tego rozwijasz wiarę w swoją finansową przyszłość, dostrajasz się do energii obfitości. To dostrojenie nie jest tylko stanem umysłu, ale potężnym magnesem dla bogactwa. Znak 7. Zmiana przekonań na temat pieniędzy i obfitości. Ten znak charakteryzuje się fundamentalną zmianą Twoich przekonań na temat pieniędzy. Chodzi o odejście od idei, że pieniądze są tylko środkiem przetrwania lub źródłem stresu, do uświadomienia sobie, że mogą być narzędziem dobra i czynnikiem umożliwiającym pozytywne zmiany w Twoim życiu i na świecie. Aby zmienić swoje przekonania na temat pieniędzy, możesz zacząć od zakwestionowania swoich obecnych postaw i zbadania ich pochodzenia. Często nasze przekonania na temat bogactwa wynikają z wczesnych doświadczeń lub uwarunkowań społecznych. Rozpoznając te korzenie, możesz zacząć świadomie je kwestionować i zmieniać. Jedną ze skutecznych metod zmiany głęboko zakorzenionych przekonań jest praca z afirmacjami. Są to pozytywne, potężne stwierdzenia, które powtarzane regularnie pomagają przeprogramować Twoją podświadomość. Zamiast myśli typu pieniądze są źródłem wszelkiego zła, możesz powiedzieć pieniądze są narzędziem do pozytywnych zmian. Z czasem zmieni się całe Twoje wewnętrzne nastawienie. Inną techniką jest wizualizacja. Wyobraź sobie, jak osiągniesz swoje cele finansowe i jakie to uczucie doświadczyć tego sukcesu.
Ta praktyka nie tylko tworzy pozytywny mentalny obraz bogactwa, ale także dostosowuje Twoje emocje do rzeczywistości, którą chcesz zamanifestować. Uważność i medytacja mogą również mieć kluczowe znaczenie w transformacji Twoich przekonań na temat pieniędzy. Pomagają one uspokoić umysł i stworzyć świadomą przestrzeń, w której możesz kierować swoimi myślami. Uczysz się obserwować wzorce myślowe bez osądzania i delikatnie kierować je w bardziej efektywnym kierunku. Kiedy zastosujesz te metody, zaczniesz postrzegać pieniądze jako pozytywną siłę w swoim życiu, jako zasób, który może służyć zarówno tobie, jak i innym. Ta zmiana perspektywy ma kluczowe znaczenie dla dostosowania się do obfitości i dobrobytu, których szukasz. Znak ósmy. Sukces w małych rzeczach. Wyraźną oznaką zbliżającego się bogactwa są małe zwycięstwa w codziennym życiu. Te pozornie nieistotne sukcesy mogą w rzeczywistości być zwiastunami większego spełnienia finansowego. Uosabiają one zasadę stopniowej poprawy. Każdy mały sukces opiera się na poprzednim i stopniowo prowadzi do bardziej znaczących wyników. Docenianie tych małych zwycięstw ma kluczowe znaczenie. Zamiast odrzucać je jako drobne, powinieneś postrzegać je jako praktykę dla większych przełomów. Takie podejście jest zgodne z ideą, że życie jest podróżą pełną doświadczeń, które przyczyniają się do Twojego rozwoju osobistego i finansowego. Każdy mały krok naprzód, niezależnie od tego, czy znajdziesz świetną ofertę, czy pomyślnie zamkniesz małą transakcję, zabierze Cię o krok dalej w Twojej finansowej podróży. Inspirujący przykład. Odnosząca obecnie sukcesy przedsiębiorczyni zaczynała od skromnego projektu. Początkowo jej sukcesy były niewielkie, być może pierwszy klient lub pierwsza sprzedaż, ale każdy z tych momentów położył podwaliny pod późniejsze kamienie milowe, większe kontrakty, ekspansję, znaczącą sprzedaż. Historie takie jak ta pokazują nam, jak ważne jest docenianie i świętowanie każdego małego zwycięstwa. Przypominają nam, że droga do bogactwa jest często procesem kumulatywnym, takim, w którym pewność siebie i lekcje wyciągnięte z małych sukcesów torują drogę do dużych sukcesów. Oto 8 znaków. Teraz znasz je wszystkie. I teraz wiesz więcej niż 99% ludzi. Pamiętaj, aby napisać w komentarzach, czy rozpoznajesz znaki wymienione w tym filmie w swoim codziennym życiu. Jeśli tak, to bardzo się cieszę. To niezwykle piękne i godne pozazdroszczenia.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o wiedzy duchowej, obejrzyj ten film. Dziękuję bardzo za wysłuchanie mnie do tej pory. Życzę Ci wszystkiego najlepszego w nadchodzących tygodniach. Polub wideo teraz i zasubskrybuj, ponieważ więcej filmów ode mnie pojawi się w ciągu najbliższych kilku dni. Namaste.